Czy możemy zrezygnować z paliw rosyjskich? Ja myślę, że my nie mamy innego wyboru, bo to jest oczywiste, że te działania w tej chwili, które w Ukrainie się dzieją, to one są finansowane w dużym stopniu właśnie ze sprzedaży surowców energetycznych. Trzeba pamiętać, że 30% budżetu Rosji to właśnie jest sprzedaż paliw kopalnych, więc to jest pytanie tylko jak i kiedy. Moim zdaniem w krótkim czasie, to znaczy w perspektywie roku, jesteśmy w stanie znacząco ograniczyć zakup surowców energetycznych z Rosji. Oczywiście trzeba mieć świadomość, że to pociągnie za sobą koszty. Musimy się przygotować, że jeżeli nawet to nie my podejmiemy tą decyzję o zaprzestaniu zakupu surowców energetycznych, to Putin ją za nas podejmie i wtedy będziemy nieprzygotowani. Więc lepiej się przygotować na to, że tego zakupu paliw z Rosji nie będzie. Najważniejsze inwestycje w tej chwili to dotyczą przede wszystkim redukcji zapotrzebowania, efektywności energetycznej. Musimy w pierwszym ruchu zainwestować, zachęcić społeczeństwo, przemysł do tego, żeby mniej zużywać energii we wszystkich sektorach, w transporcie, w energii elektrycznej i w ciepłownictwie. I w przemyśle, i w każdym. I to jest pierwsze działanie, gdzie efekty możemy odczuć już relatywnie krótko, w ciągu roku. Następny ruch no to jest inwestycje w źródła odnawialne, bo one będą też po pierwsze potrzebne do tego, bo te inwestycje mogą się pojawić w krótkim czasie, a z drugiej strony wiemy, że Polska nie będzie już mogła przechodzić na gaz, jak to było planowane jeszcze kilka miesięcy temu. Więc tutaj chodzi o to, że my pewnie przy węglu zostaniemy trochę dłużej, ale po to, żeby dłużej zostać przy węglu, którego już wcale tak dużo nie mamy, to musimy inwestować w źródła odnawialne. Więc odblokowanie reguły 10H, czyli tych ograniczeń dla energetyki wiatrowej na lądzie, to jest taki pierwszy krok, który trzeba podjąć. Jak można zachęcić ludzi do tego, żeby oszczędzali energię? Przede wszystkim analizując rachunki za ciepło, za energię elektryczną i promując to, że w stosunku do na przykład ubiegłego roku, w tym roku zużyjemy dużo mniej energii elektrycznej albo dużo mniej ciepła. Oczywiście to spowoduje w ramach komfortu cieplnego i takiego życiowego, nie chodzi o to, żebyśmy siedzieli w związku z tym po ciemku albo żebyśmy marzli, ale żebyśmy właśnie zaczęli od takich programów promujących oszczędzanie energii w krótkiej perspektywie.